Graj, głupia, graj, graj, graj. Głupia, graj. Siemaneczko, z tej strony Tuba. W dzisiejszym odcinku zagramy w Totolotka. Żeby wygrać, trzeba grać. Kupiłem bezdomnemu Totolotka. Może on nie jest bezdomny. On nie jest bezdomny. On ma dom, ale taki biedny człowiek i powiem ci, że szkoda mi go, to kupiłem mu Totolotka, żeby... bo on mówił, żeby mu dał na wódkę. Bezpośrednio, nie? Ja mówię, nie, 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 nie. Hold on, czekaj. Ja ci kupię Totolotka. Jak wygrasz, dzielimy się pół na pół. Zrobił oczy. Pomyślał trochę. Tam mówię, coś tam poskręcił. Okej, dobra. No i dobra. I poszliśmy, zagraliśmy. Ja wziąłem dla siebie liczby, a on wziął na chybił trafił. Mówię, nie masz swoich liczb? Nie mam. No to trudno, ja mam swoje. Ja mam swoje bardzo dobre. Jeśli sprawdzisz te liczby w internecie, to dowiesz się o nich coś niezwykłego. Ja bym ci radził na nie grać, bo może zdarzyć się coś wspaniałego. Akumulacja była 12 milionów złotych. Jeśli jest dalej, to nic nie wygramy. Kurde, sprawdzamy. Coś jest znowu tym totolotkiem. Co miesiąc zmieniają, kurde, tą stronę na inną. Co to jest? Dobra. Czy to jest dzisiejsze losowanie? Wyniki z dnia. Sobota. 13.03. 20, brak wyniku. No przecież jest 22. Przepraszam. Gdzie są wyniki z Totolotka? Czy to jest... Czy to jest jakiś zła strona? Nie no, lotto. No to zła strona była. To narobili tych stron tyle, no to jedna powinna być i tyle. To wprawiacie ludzi w tą, w konfuzję, w nie wiadomo co się dzieje gdzie. Dobra. Gry, lotto. Wygrane. Jest losowanie. Patrz, panie kolego, i było. I teraz tak, odczytujemy. Wszystko się zgadza? Wszystko się zgadza. Teraz tak. Ja miałem tak, 4. Nie ma. 8. Nie ma. 15. Nie ma. 16. Nie ma. 23. Nie ma. 42. Nie ma. Oszukali mnie terroryści. Dlaczego mi to robisz? A ja już miałem plany. Złoto miałem kupować. No. A.
I lecieć do Dubaju, no nic z tego. Ale to nie wszystko stracone, czekaj, bo ja zrobiłem sobie zdjęcie. I zobaczymy, czy ten bezdomny na chybił trafił. Czasem nie ma tego wiesz, czekaj. Gdzie to zdjęcie było? To jest pytanie. Weź to kurczę, słuchaj. Jest. Przeglądam zdjęcie. I tu uwaga, na zdjęciu. 8. To są takie same jak ja? Nie. A pamiętasz, zanotowałeś moje liczby? A sprawdź w internecie, o co to chodzi. Historia. Nieprawdziwa, dobra. 8. Nie ma. 10. Nie ma. 15. Nie ma. Kurde. 35. Nie ma. 39. Nie ma. 40 jest. Jedno trafiłem, 40. Ale mnie teraz przeklina ten bezdomny. <laughs> Ja pierdzielę. A mógł się wódeczki napić, tam piwa, czy co to. Za 3 złote to pewnie pół wina kupi. Nie. No ale szansa była, no. Zawsze ta szansa była. Następnym razem będzie lepiej. Dobra, zobaczmy, ile, czy w ogóle, a propos, ktoś wygrał? Kurza stopa, nikt nie wygrał. Popatrz. Popatrz. I popatrz, jak to ten. Wygrywasz piąteczkę, myślisz sobie, to przynajmniej z 50 tysięcy, jak jest 12 milionów, czy tam, ile jest, 12 milionów, 12 milionów główna wygrana, no to piątka, to ze 100 koła musi być, albo z 200 koła, nie? Tak kiedyś było, dawniej. A dzisiaj masz co? 5800. To na co ci to starczy, powiedz mi? Na co ci to starczy? No. No. Na klocki hamulcowe do BM-ki? To też ledwo, ledwo. No. To panie. Na smartfona flagowego? I to też wersja 128 iPhone'a, a nie 250. No to najtańszy iPhone. No ja. To zróbcie coś, żeby te piątki były po 200 koła, a nie to ja może się to... Kiedyś tak było, dzisiaj nie ma. Ja nie wiem, jest 20 milionów. O, ktoś, a nie, to ktoś wygrał, było 12, sorry. Gdzie ktoś wygrał te 21 milionów? W Łocisach. O, prawda ci powiedzą. Przy Helleru ktoś wygrał. Wow, ale ma pieniędzy. Dobra. Dobra, a zobaczmy teraz poprzednie wyniki. Czy ktoś ostatnio coś wygrał? Bo to jest bardzo podniecające, panie kolego, właśnie. To nikt nie wygrał. I dalej jest te 5000. Dalej jest ta, popatrz, tu się kumulacja się robi, a piątka jest dalej za tyle samo. I ktoś mi powie, że no, kurde, dalej jest piątkę za piątkę. No jak? No bez przesady. Nikt nie wygrał długo, no. Patrz, dalej, to też nic. O, tu wygrał ktoś dwie bańki. No. 2 miliony. To też fajnie, też fajnie. Co bym kupił za te 2 miliony? Zobaczcie, jest złoto. Będzie złoto?
No co, patrz, wpisuję złoto i niech włącza się, no. Czyżby jakaś blokada, żebym złota nie kupował? Ale no nie takie złoto, co wy mi tutaj odpuszczacie? No 100 koła. Pokaż mi tutaj coś porządnego. Patrz, panie kolego. I tak. I złota korweta. I już bym jeździł, panie kolego. Biorę, klikam, kup teraz. Ciach. I później co? Rolexa, panie kolego. A jak? Rolex Submariner 2000, no tam jakiś tego. No ładny, no mógłby być. Panie kolego, idziesz tutaj do zegarmistrza antyki. To w antykwariacie? To tak. A no dobra, no ale to też fajny Rolex nowy, piękny, elegancki, popatrz. I on droższy niż ta korweta. A dlaczego by nie? I lecimy dalej. Czy ewentualnie Frederic Contans? Ja to dobrze czytam? To też jest dobry. A jest Patek? Gdzieś może Filip Patek? A co to za 1 000 000 złotych? Co to, numer telefonu za 1 000 000 złotych? Nie. Co ty, kurde? Patrz, brylant, pan. A? Ej, takiego brylanta, nie, to bym połowę tego, że... Taki brylant? To powiem ci tak, że strach byłoby chodzić, coś palca nie upierdzielił, nie? Patrz, jakby taka dziewczyna ci pokazała, że ma taki pierścionek, to a, dobra, spoko. A jakby ci powiedziała, że on 1 000 000 złotych kosztuje, o, ja nie wiem, czy ona by wyszła cało z opresji z tego klubu, no. Jakby się dowiedzieli tutaj klubowicze. No, panie kolego, mogło być niebezpiecznie. Można trzeba było po prostu brać i ewakuować z nią, żeby jej się krzywda nie stała. No, oczywiście. Co tu mamy? Ekskluzywny stół. Oczywiście bym sobie taki stół pierdyk. To proszę bardzo. I już. Złoty stół dla księcia i Rolex, korweta, złoty stół. No wszystko, na co może być. No panie kolego, ja chcę go zobaczyć na żywo. Ty. O kurde, ale on jest złoty, czy on jest taki pomalowany na złoto? Pomalowany. 230 koła. To tyle, co kawalerka kosztuje. Ja pierniczę, za stół? Jest grubo. Bransoletka brylantowa. No to już tam wiesz. Są tańsze też stoły. Ja pierniczę, 160 koła za stół. Co jest jeszcze ze złota dla mnie? Jest jakieś złoto? Dobra, bo tu jest jakaś tanizna już tam, tak? Czy idzie na grubo? Jeszcze raz, tak szybko, że tak szybko przewijam. Ale rozumiesz, nie, no to 160 tysięcy, to jakaś tanizna, czekaj, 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 czekaj. Platyna, zobaczę. Platyna też jest dobra, panie kolego, platyna, ale to szklanki platynowe.
To mi Goroszka przywiozła z Rosji, mówiła, że nie kupię takich nigdzie, a po 64 zł. No, muszę jej to pokazać. Co ona mi tu? To ja myślałem, że one są dużo warte, a to dziadostwo. Dobra, czekaj, wejdźmy w jakiś taki droższy. No to bo to jakieś, to taka bieda.pl, no. No. Gdzie tu jest jakaś cena? To za szybko. 3, 4, 5, 6, nie, od 6, od 100 tysięcy, nie od 6 milionów. Nie ma nic? Jest tylko Partige Minute Rapier. Ja nie wiem, jak się to czyta, ale myślę, że tak. No to przynajmniej jakiś dom jakiś bym kupił, no jakiś dom, żeby w czymś było mieszkać. No i proszę bardzo. I już, i tak. Perke Filip, złoty stół, korweta ze złota i piękny dom. No mała działka, no to rozumiesz, to mały dom. No i przestrzenny, proszę bardzo, się siedzi elegancko, wódeczki można się napić. W razie czego jakby przyjechał komornik, bo straciłeś wszystkie pieniądze, zawijasz szybko chałupę i cię nie ma. No to jest cztery rusznięcia sikierą i nie ma chałupy. No. I stawiasz ją później gdzieś tam 5 kilometrów obok i dalej nic nie wiedzą. Przychodzi w kartonie, o, na jednej palecie i tyle. No dobra, bo już mi się tutaj jeszcze mi dzwoni, no wariat. No i tyle. Pozdrawiam i polecam. I żeby wygrać, trzeba grać.